Siemano wszystkim na kanale Łopatowanie Ziemi. My dzisiaj tu jesteśmy z stowarzyszeniem.
Siemanko.
Mateusz, Michał. Tam jest Marcin. Rozpędził się jak wystarczy.
W trzecią alejkę jedzie.
<laughs> No i tu mamy jakieś takie brązidło, nie? Ty, coś tu jest.
Jest coś, no. Od czegoś to jest.
Jest tu, nie? Jakieś są takie aby, nie?
Struktura jest taka, wiesz?
Ale takie
Ale to jest od czegoś.
przyplaszczone. Tylko tu mnie ciekawi właśnie, czy tutaj takie, nie czy są jakieś...
No.
Albo to jest takie już... Coś to jest, nie?
To jest taka struktura, tu nie ma napisu, że nie.
No właśnie, nie? No ale jest, no. Pierwszy sygnał.
Coś jest.
I coś jest.
No, jest i dalej coś.
Zobaczymy. Także my lecimy dalej.
To wiesz, jak mogą być
Miejmy wielką nadzieję, na pewno coś znajdziemy ciekawego.
złote monety.
Tak, <laughs> denary, wszystko.
A bo jesteśmy na terenie dworu.
No właśnie, tu był dawniej dwór. Mateusz powie coś więcej może.
Tak. Dwór podczas rabacji napadnięty. Później podczas II wojny światowej Niemcy go rozebrali i zrobili z niego okopy, wzmocnienia okopów. Ale tu, gdzie my jesteśmy, są piwnice. Część jest zasypanych, ale prawdopodobnie część jest po prostu warstwa ziemi na nich położona. Nadal by się dało do niej wejść. Teraz tu niestety rośnie borówka. Ale między alejkami mamy wszędzie zgody. No i historia jest taka, że właściciel świętej pamięci podobno w latach 80. coś z tych ruin dworu wyciągnął. Także podobno jakąś skrzynkę, ale nie powiedział nigdy ani rodzinie, ani nikomu, co to było. Więc rodzina też ma zagadkę do dziś. <laughs> Ale może i my znajdziemy jakąś skrzyneczkę.
<laughs> No.
<laughs>
Także musimy tutaj dobrze przeczesać te alejki i miejmy nadzieję, że znajdziemy też skrzyneczkę.
Tak.
Lecimy dalej. Hello. No to jest pierwsza moneta, jest to z delegacją tu łazimy, <laughs>
Uśmiech na twarzy jest.
Tak?
sprawdzamy.
<laughs> Z kontrolą.
Szczęście, żeśmy ci przynieśli.
Kontrola stowarzyszenia.
No.
Szczęście przynieśli.
Gratulacje. Proszę bardzo.
To jest, co to jest?
Rybak 5 zł, 59.
5 zł rybak. Pozdrawiamy 59.
Niektóre dość cenne są.
Także cieszy, cieszy. Marcin! Mamy rybaka 5 zł! 59.
To nie tak mało było. <laughs>
Także dobrze jest. I lecimy po następne rybaki, boratynki, denary.
Tak.
<laughs>
Złote Rzymki. <laughs>
Tak jest. <laughs> Lecimy, elo. No i mam drugą monetkę.
Pracownicy.
To jest 20 groszy.
Chyba tak.
20 groszy?
20 albo 10 groszy.
Czekaj, weź tak. Albo 5 groszy.
No właśnie.
Nie, to za mało chyba, za małe mina.
Dobra, teraz ty dołóż, co to jest? Ja mówię 20, ty mówię ty.
Nie, ja mówię, że to... No 20.
Ja muszę zobaczyć. No.
20 będzie.
20 groszy.
Zaraz staniesz prezes na ten.
Nie, nie, nie.
Także
Kurde, nie widać, ale 49 to ładnie wiem.
49.
Zaczynają wychodzić monetki z trzech okresów, bo jeszcze znaleźliśmy wcześniej, Marcin znalazł.
Prawdopodobnie co to było? Krajcar, nie? Czy co? No właśnie.
Krajcara podobno. No. Znaczy tak wygląda jak krajcar, ale nie jest do odczytania destrukcji.
No. Ale tak ci powiem, na początku ja zobaczyłem ten zdobienie takie, o jaka ciekawa monetka. Ale wiesz co było najśmieszniejsze w tym wszystkim? Że tak bym nie kopał tego. A sam się zobaczy.
No ludzie.
No sam słyszałeś, nie?
Ale Marcin mówił też, że borówka, kwaśna ziemia i rzeczywiście te monety są takie, no, destrukcje.
Zatyrane, nie?
Ale ładnie jak patynką zarośnięte jest.
No właśnie, bo to są te pierwsze
Bardzo ładnie.
Ale 49 to jest, no fajny rocznik PRL-ku, nie?
monety, które były... Tak jest. Także
Także ziemia zaczyna oddawać.
oddawać.
Także wykopiemy ten garniec złota.
<laughs> Wszystko. Lecimy dalej. I jeden z kolejnych sygnałów.
Wszystko przed nami.
Mamy łyżeczkę. Część łyżki.
Bardzo rzadko.
Tak.
Faraon ją spożywał.
<laughs> Jest, tak jest.
Aluminium PRL. Ale fajna też.
No jest, coś jest.
O, uważaj, o, prezes.
O, już widziałem te koszta.
Tak, złamana sztyca.
Bo już po gwarancji.
I także szukamy drugiej części, także do herbaci będzie.
Tak, do mieszania herbaty.
Lecimy dalej.
Coś wychodzi.
<laughs> Hello. Także zobaczcie, ile tu jest chodzenia, są hektary. Nie wiem, to jest 40 czy 50 hektarów chodzenia. Coś niesamowitego, ale będziemy tu szperać. Tam jest rozmowa z panem, akurat pan mieszka przy tym. Rozmawiamy właśnie o historii też. Także Marcin tam coś ma. Nie przybliżę. Ja tu miałem teraz próbeczkę, znalazłem. Także pozdrawiam Łuki Szczecin, pozdrawiam. Tu jest prezeso.
Patrzcie, tylko zdjęcie wam pokażę, bo tam jest krajcarki 1860.
A, kamerka nie pokaże, nie.
Nie pokażę. Zobaczycie potem.
Dokładnie, nie.
1860 krajcary.
Także później obejrzymy, jak będziemy się widzieć z Marcinem. My tu łazimy. Cieplutko jest.
Ostatnio.
Dzisiaj jest fajnie. Alan dzisiaj nie mógł być. <laughs> Także Alan pozdrawiam. Szkoda, że cię nie ma. <laughs> Także lecimy dalej. Marcin przyszedł się pochwalić tymi skarbami. O kurde.
Ale przynajmniej wszystkie przed 1900.
No ja mam PRL-ka.
Zobacz, co to jest.
Kurde, ciekawe, czy to jest boratynka, czy nie.
No, troszkę taka za gładka, prawda?
No właśnie. Ale krzywo taka prana jest.
Ale chodzi mi, że taki płaski jest krążek z dosyć ostrymi rantami.
No właśnie. No i teraz z dołeczka tutaj mam boratyneczkę. Przeszłem taki kawał drogi i teraz idę z powrotem tą rajką. Boratynka jest, no cieszy. Marcin tam znalazł jakieś dwie stare monety.
Tu jest ekipa.
1860. To tylko dzięki nam.
<laughs> Cały czas kontrola jest, to monety wychodzą, tak jest.
Kontrola jest, to wychodzą monety. A to dopiero początek.
To dopiero początek, bo tam końca nie widać.
Będzie złotko i będzie boom na kanale.
O, jedzie auto, to nie on?
<laughs> I te miliony wyświetleń.
Tadek jest na pracownicy.
Także lecimy dalej. I tak właśnie na koniec dzisiejszych poszukiwań.
Tego oto dołka
Z tego oto dołka ten człowiek, Marcin, z tego oto dołka, tu, w tym miejscu,
w tym miejscu, a dokładnie o w tej kopce ziemi.
a dokładnie w tej kopce ziemi było coś takiego.
<laughs>
Ale to już zobaczycie, jak będzie telefonem zrobione, bo o tym nie. I tu ma, o, tu jest data 1848, a 1908 rok.
Ładnie oczyścimy.
To jest medal, to jest co to jest na tym?
Odznaczenie to będzie Franciszka Józefa.
To jest oznaczenie Franciszka Józefa.
A jakie to musimy dopiero zidentyfikować, bo się codziennie tego nie znajduje.
Dokładnie. Nie znajduję. Także
<laughs>
gratulacje. Ej! Dla takich chwil się żyje, ludzie! Chodź tam pokażemy. Dobra. Także idziemy się pochwalić. Zasypujemy dołek. Idziemy się pochwalić. No, dzisiejszy dzień jest po prostu udany, niesamowity.
Udane.
Jest wielka radość. Czekajcie. Kurde, normalnie nie wierzę.